Wiem, Karol, musimy się...
Zacząć się...
<laughs>
<laughs>
Powinniśmy się uderzyć w brzuchy.
Ale ja nie chcę cię bić.
Ja nie chcę, ja też nie chcę cię bić. Ja też nie chcę cię bić.
Ja chcę wyłuskać z ciebie naturalną motywację, która zwykle pojawia się w momencie...
Czemu się przetarłeś? Kłamiesz?
Why the fuck you lying?
Nie chcesz zamknąć dziewczyn? Słuchaj.
W czym?
<laughs> No w tej komórce pod schodami.
Pewnie jakieś niedomknięte...
Pewnie przeciąg, okno w piwnicy.
Do you like this wine or you want to try something else?
Oh, no, it's fine.
Nie młotkiem, lepiej siekierą. Jest mi cały czas strasznie przykro, że Fincher nie mógł zrobić całej trylogii.
Mi też! Myślę, że tylko mi jest przykro.
Nie, mi jest bardzo przykro, mi się mega podoba.
Ale ponoć to właśnie nie wypaliło im za bardzo w box office.
No tak, nie sprzedało się tak. Co jest z ludźmi? A byłeś na Topogaje? No wiesz, że trzeba się...
Stary, kiedy ja mam pójść? Stary, kiedy musiałbym zostawić rodzinę i powiedzieć, wychodzę do kina.
Tak, mi.
To jest w ogóle trudne. Aha, czyli my sobie zostajemy...
Daj, przećwiczmy na mnie, ja jestem Moniką. Hej, Włodek.
Co się stało z tobą?
Czemu chodzisz w koszulce? Co robisz?
Stół był niedokręcony.
Stół ci pękł. Jak dupa.
On się składa po prostu.
Składasz to się ty na pałach.
On się rozkłada. Się rozkłada i wkładasz tutaj tą element łączący i masz stary szerszy stół. Dla gości po prostu, jak przychodzą cię odwiedzać.
A kiedy mieliście tu ostatnio gości? Kto przyszedł? I czemu nie ja byłem zaproszony?
W ubiegłym tygodniu. Nie mogę mówić, kto przyszedł, nie będę zdradzał, kto do mnie chodzi.
Ale możesz powiedzieć imię.
Ludzie z pracy będą wiedzieć, z kim się kumpluję.
A czy że ktoś z pracy to był, tak?
<laughs>
Bum, 1, 0, 3, kurde, dedukcja, kochani. Masz takich znajomych w pracy, co myślą, że się lubicie, ale tak naprawdę ich nie lubisz, ale musisz z nimi utrzymywać kontakty, bo jesteście razem w pracy?
Nie, po prostu nie z każdym masz super relację, nie? To chyba nie jest żadne udawanie.
No, ale oni mogą myśleć, że są w spoko relacji z tobą.
Nie, no to musieliby mieć powód, żeby tak myśleć. Czy
No na przykład może cię lubią, ale ty tego nie widzisz, nie dostrzegasz tego.
to mogą mnie lubić.
No to jest ciężkie akurat.
<laughs> Ciężkie, co jest ciężkie?
Lubić cię.
To by jakoś wychodzi. No tak, bo dalej...
Zmieńmy temat.
<laughs> A Remigiusz Mróz nie chce, nie odbiera ode mnie telefonu nawet. Nic nie odpisał.
Nie jest odpisał w dupie cię ma. Drodzy Państwo, z tematów piątkowych chcieliśmy porozmawiać o czymś, bo w ogóle jak tu jechałem dzisiaj, jest piątek zeszły, <laughs> sorry. Ostatni dzień roku szkolnego, stary, ile dzisiaj widziałem dzieciaków w ogóle w białych koszulach, dzisiaj jest zakończenie, znaczy był tydzień temu zakończenie roku szkolnego. A my będziemy dzisiaj rozmawiać między innymi o nietypowej promocji na koniec roku szkolnego w łódzkim zoo.
W Łodzi. W Łódzkiem. Czemu jest w Łódzkiem? Czemu nie jest w Warszawskiem? Łódzkie Zoo. W Łodzi jest zoo.
No trudno, no.
Łódzkie Zoo przygotowało <laughs> nietypową promocję. Uwaga, nietypowa promocja z okazji zakończenia roku szkolnego.
To jest dla was, pamiętajcie.
Uczniowie, którzy na świadectwie mają jedynkę, czyli kolokwialnie mówiąc pałę.
Dokładnie.
<laughs>
A, przepraszam, to chciałem powiedzieć.
To chciałem powiedzieć.
Lub dwójkę, nie chodzi o kupę, z biologii, będą mogli wejść do orientarium za złotówkę lub 2 złote.
Czyli dopę.
Akcja, która ma na celu zachęcić młodych ludzi do nauki.
Nauki.
<laughs> Wiem, ale czemu niektórzy mówią nauki?
Nauki.
<laughs> Co? Kto tak mówi?
Nauki. Nikt tak nie mówi, ja tak mówię. Nauki.
Nie, niektórzy mówią nauki. Nauki. Nie, nieważne. No bo ty mnie rozśmieszasz.
Chyba uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
A ty mnie deprecjonujesz.
I ty w ogóle... Jak ja cię tylko podnoszę na duchu i mówię, że jesteś super. Kiedy ja cię deprecjonuję?
Kiedy ty mi ostatnio powiedziałeś, że jestem super?
Jesteś super. <laughs> Sprawdzę w historii Telegrama, czy ci napisałem coś super. No twoja.
O kurwa, musi... Włodek wpisał super w wyszukiwarce naszej rozmowy na Telegramie i pierwsze raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 razy użyte słowo super jest przeze mnie, 12 raz. To ty coś napisałeś, że super. I potem znowu, super ja, super, super, ty, jest, wreszcie taki pierwszy, w lutym, 20 lutego ostatnio miałem napisałeś, że coś super.
No widzisz, no to chciałeś wiedzieć. To teraz wiesz.
Zobaczmy kontekst. Zobaczmy kontekst. Zobaczmy kontekst. Tak, o 19, tak, git, będę za godzinę na pewno, super. Czyli ty się ucieszyłeś po prostu, że będę on time. Także to tyle w kwestii tego, jaki Włodek jest pozytywnym motywatorem. W lutym mi ostatnio powiedział, że coś super. Przepraszam.
W każdym razie, wracamy do...
Co to było? Wiertarka? Czy Trzecia wojna światowa?
Brzmi jak potwór z horroru.
Sorry, Stranger Things. Sezon drugi.
Powinno cyklicznie teraz być.
Zajebisty dźwięk. Koniec. A, odłożył. Było słychać, że odkłada.
Tak?
A.
Możemy w końcu powiedzieć, o co chodzi w tej łodzi? W Łódzkiem?
No jak dostajesz z biologii, to masz wejście za złotówkę do oceanarium, orientarium. O, z biologii orientarium ZZ. I tutaj mamy takie niby świadectwo, gdzie z wszystkiego... Nie ma takiego świadectwa. <laughs> O, kto dostaje z polskiego? Chyba orientarium. <laughs> Znaczy łódzkie zoo, nie, łódzkie zoo, łódzkie zoo.
<laughs> Tak, ma bilety za złotówkę. Łódzkie zoo ma bilety za złotówkę.
Jeszcze raz, jaka jest ocena z języka polskiego tutaj? Bardzo dobry.
No, ale nie chodzi o to, że po prostu taką akcję zrobili, tylko jest inba, dlatego zrobili, że...
Tak. Jak tak można? Jakim prawem?
Nie, czy to jest promocja nieuctwa? No bo jak dostajesz pałę, no to masz bilety tańsze, o co chodzi?
Co jest z tymi ludźmi? Przecież to nie jest promocja nieuctwa. A co jest z tymi ludźmi?
Dokładnie.
Co jest z tą łodzią?
To jest właśnie promocja uctwa, no bo to jest tak, dostajesz pałę, to znaczy, że coś z tą biologią u ciebie jest nie halo i może jak wejdziesz sobie do takiego orientarium, zobaczysz sobie, jak biologia wygląda w praktyce, to stwierdzisz, kurde, to w sumie jest ciekawe i może chciałbym się tego uczyć.
Uctwa. Mhm. A poza tym nikt nie położy biologii na świadectwie na pałę tylko po to, żeby raz dostać bilet taniej o 10 zł może, nie?
No, dokładnie.
No bo ile kosztuje normalnie bilet?
No tak. O nie, 40 zł, okej.
Nie.
Tak, 70 zł, nie ma biletów ulgowych. No to dużo, stary. To warto dostać pałę.
Okej.
Nie wiem, czy to posłuchać, ale...
Ktoś krzyczał. Fajnie jest podsłuchiwać sąsiadów.
Internauci podzieleni.
Tak, wróćmy do Łodzi.
Inicjatywa ZOO spotkała się z mieszaną reakcją internautów. Część z nich nie rozumie, dlaczego organizatorzy akcji postanowili nagrodzić gorszych uczniów. Co chcecie promować?
Dokładnie. A nie lepszy.
Nieuctwo?
Nieuctwo?
Głupia, szkodliwa akcja <laughs> promocyjna. <laughs> Napisała jedna z komentujących.
Wow.
To chyba uczniowie z ocenami 5 i 6 powinni być nagrodzeni.
Żenująca akcja.
Żenująca akcja. No to na pewno lepiej promować tych, którzy ciężko pracowali, ale z drugiej strony
Powiem ci,
wcale nie jest tak, że ten, kto ciężko pracował, ma piątki. Ja miałem piątki, a wcale nie pracowałem ciężko.
to jest tak, że to zawsze jest jak w tym kraju nad Wisłą, że jak się komuś coś da za darmo, to wszyscy, co nie dostali za darmo, drą ryja. I taka jest prawda. I zawsze tak było. Ja się cieszę, że ja nie jestem rodzicem. Rodzice to jest dziwna, zwłaszcza rodzice młodych dzieci, to jest dziwna grupa docelowa.
Co, zobaczymy grupę na WhatsAppie?
O no. Zmieniłem harmonię.
No to jest przygotowanie do piosenki wspólnej.
To jest
Rodzice śpiewają.
super temat, super temat. To nie.
Jest tekst. Chcesz przeczytać tekst?
Żeby oddać cześć dzieciakom, wpadliśmy na pomysł taki, by wam wszystkim opowiedzieć, co potrafią przedszkolaki.
Przedszkolaki, do języków masz smykałkę. Znasz angielski całkiem good. Nie znam melodii.
Ja też nie znam melodii. <laughs> Nie wszystko wychodzi.
Faktycznie nie.
A propos w ogóle stary, to mam idealne w notatkach. Otóż wyciekła lista utworów na bal chyba w szkole podstawowej albo w przedszkolu, gdzie dzieciaki napisały, jakie piosenki chciałyby, żeby na balu leciały. No i każda z tych piosenek została oceniona przez nauczycieli, czy może, czy nie może lecieć. Grillu Gawrona Białasa, Seksoholik Żabsona, Jumper czy Wagonu, Piątek wieczór Leosi Jacusiak, Gombao 3-3 Mata, Pakuje walizę, Jetlag Malik Montana, Skute Bobo Mata, BDS Jara, BDS Janek nie jest wcale, Jan Rapowanie, Icy Żabson, Robotniczy Trap, Żabson, Alberto Lamanga, Król Balu, Kizo, Kapitan Wac, Stoja, a nie pamiętasz jak SB Mafia, zatańczysz ze mną Tripsa.
Ale czekaj, Alberto Lamanga jest okej.
<gasps> Faktycznie!
Bo po lewej są okej.
Z lodem piję zimne Bacardi, w koło gorąco.
Pije zimne Bacardi?
I przeszło?
Ale czekaj, bo ja myślałem, bo tu jest Jan Jarapowanie. Ja myślałem, że on jest taki spokojny.
Janek nie jest...
Napij się jeszcze, Jasiu, mówisz szeptem, miało nie być tego, ale znów mięknę. Widzę cię jak przez bledkę i butelkę razem wzięte.
No, nie ma szans.
Ja w ogóle widziałem u Wojewódzkiego taki spokojny, miły chłopak się wydawał, zawsze dzień dobry mówił. No dobra, skończyliśmy na tym, że interneci są podzieleni. Promujemy nieuków zamiast nagrod, tak.
<laughs> Wracam do tego, okej, tak.
Są jednak tacy, którym promocja przypadła do gustu. Na przykład program Lekko Stronniczy. Karol i Włodek zwracają uwagę, że świetna akcja edukacyjna.
Mhm. Zwracają uwagę na to, że to świetna akcja edukacyjna. Przenosimy się teraz do ich krakowskiego studia, żeby uzyskać od nich bezpośredni komentarz.
Dzień dobry.
Cześć! Właśnie w programie tutaj próbujemy rozwikłać problem łódzkich placówek oświatowych oraz łódzkiego zoo. Jesteście w waszym programie internetowym Lekko Stronniczy, programie satyrycznym.
Jednymi z bardzo niewielu, którzy powiedzieli, że to dobry pomysł, żeby słabych uczniów nagradzać takimi tańszymi biletami. Proszę powiedz, dlaczego tak uważacie?
Już można mówić?
Jesteśmy na żywo.
Nam się akcja spodobała, bo może po prostu tych uczniów zainteresuje to, że o, zobacz, krówka.
A teraz przenosimy się do Warszawy, do 5. Liceum Ogólnokształcącego, gdzie jego dyrektor wypowie się, czy w warszawskiej placówce oświatowej taki pomysł mógłby przejść. Witamy, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Czy w warszawskiej placówce taki pomysł mógłby przejść?
Na co?
Dziękuję bardzo. To wszystko Krzysztof Bosak. Ja chciałbym też dodać, że to, że ci uczniowie dostali możliwość wejścia tańszego, nie oznacza, że z niej skorzystają.
Pozwólmy odpowiedzieć organizatorom. Przedstawiciele z OO podkreślają natomiast, że misją ogrodów zoologicznych jest nie tylko ochrona ginących gatunków i wspieranie puli genetycznej dzikich zwierząt, ale również edukacja. Liczymy na to, że młodzież zainspiruje się u nas i chętnie będzie poszerzać swoją wiedzę z zakresu biologii.
Znaczy, generalnie oczywiście wycieczki w miejsca, które sprawią, że dzieci będą bardziej zainteresowane naturą, spoko, no.
Spoko.
Było dużo fajnych maili, mówiłeś.
Wspieram przemysł.
I jeden jakiś chcieliśmy nawet przeczytać.
Tak. Ewelina.
Ewelina.
<clears throat> Ewelina. <clears throat> Bardzo ważna sprawa, w której pomoc możecie tylko wy, pisze Ewelina. Koleżanka z pracy trafiła w czasie czytania książki na termin, którego nie zrozumiała, zapytała to stwierdzenie o mnie. Jako najmłodsza w teamie, że niby mam znać slang młodzieżowy, no to nie znam, ale pomyślałem, że mam ludzi od spraw beznadziejnych. Stwierdzenie, o które się rozchodzi, brzmi fryzura na lądowisko. Czy wiecie, jaka to fryzura? Mi się to wydawało proste, ale poczekam jeszcze na twoją odpowiedź.
Wydaje mi się, że z taką prostą grzywką do przodu.
A to nie, myślałem, że tutaj po prostu, że jest jakoś tak płasko na górze. A, może coś takiego jak ma Rutkowski, że ma tak, jakby tak płasko.
Tak, coś w tym, no.
Rutkowisko. No.
Chyba, no ale ja nie, ale szczerze, ja nie wiem, czy to jest to.
Zagadka rozwikłana. Następne.
A jak?
To nieprawda, że skutery wodne nad polskimi jeziorami najgorsze są, pisze Gustaw. Witam. Odnośnie narzekania Karola na skutery nad jeziorem.
Gustaw, uspokój się, co?
Chciałem zwrócić uwagę, że coś jest gorszego. To rozmowy na kocykach. Nie chodzi o tematykę, a o słownictwo. Mam wrażenie, że edukacja już kompletnie leży, bo ludzie nad jeziorem w ramach interpunkcji używają przekleństw i to na taką skalę, że sam przestałem jeździć nad polskie wody. Co ciekawe, w górach już nie jest tak źle, ale brzeg akwenu to jakaś kakofonia bluzgów. Nie wiem, co gorsze.
Kakofonia bluzgów.
Miałeś takie doświadczenie, że ktoś przeklinał kakofonią bluzgów?
Ja pewnie przeklinałem.
Tutaj pan, który nie chce podawać, aha, no nie może podawać, chyba mówi, że chce być anonimowy. Mówi, że <clears throat> chodziłem po rozżarzonych węglach. W skrócie, 25 osób poparzonych to ewidentnie wina stoi po stronie osoby przygotowujących te atrakcje, bo trzeba to zrobić tak, że to jest niby rozżarzony węgiel, a tak naprawdę nie chodzi po rozżarzonych węglach.
No tak.
Przygotowując żar do chodzenia po nim należy zadbać, by był to żar z drewna, a nie z węgla, ma niższą temperaturę oraz była go ogromna ilość.
Mhm.
Poza tym należy polać ów palenisko najpierw wodą, a następnie rozgarnąć grabiami w odpowiedni sposób, by na wierzchu były w rzeczywistości zgaszone fragmenty węgla. Ten ostatni punkt jest oczywiście najtrudniejszy, wymaga wiedzy know-how.
Trzeba iść w odpowiedni sposób. Jeśli ktoś się zatrzyma, to oczywiście się poparzy, lecz jeśli będzie chciał przebiec, to odsłoni węgle ze spodu i poparzy się albo on i następna osoba.
Albo on, albo... Okej.
Próba przejścia w jakichkolwiek butach skończy się tak samo. <clears throat> Uprzejmie proszę nie uczyć się przygotowywać na podstawie tej informacji.
Jasne.
Nie wyobrażam sobie sytuacji, by 25 osób miało przejść jeden po drugim gęsiego, nie czekając, aż upewnią się, że pierwsze miejsce jest.
No właśnie. No właśnie. No dokładnie. No dokładnie.
Takiej magii nie ma. <laughs>
Ja dokładnie tak myślałem. Dlatego mówiłem, że to jest wina tych, którzy przygotowywali to. Ja wiem, że oni się wypierali, ale to jest totalnie ich wina, no bo oni puścili nie jedną, no nie dwie, tylko 25 osób.
Krytyka gustu Włodka. Włodku nie masz serca, że każesz pić Caprio do wódki.
O!
Ja bym całą szklankę wódki wypił, byleby nie pić Caprio. Jak już, to bym używał wody do popite Caprio, bo nienawidzę tego cierpkiego smaku słodzika pomieszanego z nikłym smakiem soku.
Jaki hard. Prawda, prawda, prawda.
Propozycję Capi od Karola bym już przyjął, bo lepszy smak i w ogóle lepiej zrobiony sok. Ale stop, no to proszę was.
Ale to nie o to chodziło w ogóle przecież. Włodkowi chodziło...
Czy myślisz, że ja nie wiem, że Capi jest lepszy od Caprio?
Tu chodziło o smak dzieciństwa.
Przecież chodzi o to, że ma być jak najgorzej.
Pierwsza woda z sokiem, nie pamiętasz?
Proszę.
Pierwsze żyganie? Co smakuje jak pierwsze żyganie? No Caprio z wodą, no.
Caprio. A, ludzie pytają, czy mógłbyś nagrać im z panem Andrzejem?
Mógłbym.
Okej, no to macie odpowiedź, dzięki. To zakończmy ten mail pozdrowieniami Cezarego Czarku, cześć Czarku. Wizyta na stacji Amica. Drogi Włodku i przecudowny Karolu.
O! Powiedz jeszcze raz wolniej, no.
Drogi Włodku i przecudowny Karolu.
O, jeszcze raz tak wolniej, niżej.
Przecudowny.
<laughs>
Tego maila kieruję do Włodka.
Spierdalaj.
Który
Dobra. Co jest z wami? Co jest z wami?
19 czerwca o godzinie 6:40 odwiedził stację...
Co jest z wami? Co?
A, tak, bo to później wyjechałem tego dnia. Odwiedził stację paliw Amik w Krakowie. Włodku, dopóki nie ściągnąłeś okularów, nie byłem pewny, czy to ty.
Wiadomo, Włodek 6:30 już w ciemnych okularach. Kurwa, wiesz o co chodzi? Gwiazdą się jest 247, 365, a nie przez chwilę.
Ja śpię w okularach, bo nigdy nie wiadomo, kiedy ktoś...
<laughs> Bo wstaje tak, co jest, czy tak ciemno.
A ponieważ na co dzień jestem bardzo introwertyczny, ta praca ma mi pomóc pokonać mój introwertyzm.
Czyli pan był na kasie, tak?
Tak, i w ogóle wchodzę do tej stacji i jak jest normalnie lada i te wszystkie takie graty tam przy ladach i tak dalej, to tam nikogo nie było, a był pan jakby tak przy takim malutkim jakby stoisku i tam stał.
Mhm.
Ja mówię, ja pytam, czemu pan tu jest?
Mhm.
<laughs>
Pracuję tu.
Nie, on mówi, bo jest kasa nocna. Było 6:40, koleżanka miała przyjść o 6:00 i miałem zastąpić.
Aha, okej.
I pan był taki, pan był po prostu taki i miałem zastąpić.
<laughs> O Jezu, jak źle.
Ja mówię, no to kurde, to życzę, żeby przyszedł jak najwcześniej.
O nie.
I właśnie w tej sprawie pan pisze. Byłem po 12-godzinnej zmianie i do końca ogarniałem, co się dzieje.
No tak.
Koleżanka się rozchorowała, o czym poinformowała o 10:00. Także moja 12-godzinna nocka zamieniła się w 15-godzinną. A i tak było warto, bo widziałem ciebie.
To pozdrawiamy serdecznie Cezarego ze stacji Amik.
No. Muszę tam odwiedzić jeszcze raz kiedyś.
To jest na wylocie, to jest ta Amik, ten Amik na wylocie.
To jest...
Czy nie?
To jest ta przy McDonaldzie. Tylko w ogóle what the fuck.
Jest okej. Przecież ja bym się z ciebie nigdy nie śmiał. Sam to powiedziałeś, ja bym nie wiedział, że jest przy McDonaldzie.
Nie, ale w ogóle what the fuck.
Co się stało z Maczkiem, no?
Skończyłem tankować? Mak zamknięty, stary. Mak od 7 do 22. Po co w ogóle robić taką restaurację?
Nie, bo ludzie jedzą w ciągu dnia raczej?
Proszę cię, nie, bo największa gastrofaza cię bierze od 22 do 7 właśnie. Imprezy się kończą, wracasz do domu, jesteś półtrzeźwy, w ogóle chciałbyś coś zjeść jeszcze na dopchanie.
Kiedy ty ostatnio byłeś półtrzeźwy i wracałeś, żeby coś zjeść na gastro?
13 lat temu.
Później, w Warszawie cię zbieraliśmy nieraz, już przestań udawać takiego świętego. Jak rozjechałeś laka w chwili, no nie pamiętasz, jak się wywróciłeś na laka, którego całego połamałeś? Bo tak był nadupcony, że po prostu przewrócił się na lak, to tam coś rozwaliłeś tego laka w strzępy.
Lak, 20 zł lak kosztuje.
Ale chodzi o to, że ty na niego upadłeś. <laughs> Błąd. Byłeś najebany jak szpadel. Włodeczku, zbieraliśmy cię parę razy, wszystko jest okej.
Dokładnie, ja się tego nie wypieram.
No właśnie wypierałem się, właśnie się <laughs> Dokładnie.
Po prostu tego nie pamiętam.
Słuchajcie, więc akcentem tym, no tak, ladies and gentlemen, the weekend, trzymajcie się ciepło, nie róbcie tak jak Włodek, nie niszczcie mebli w knajpach, nie niszczcie siebie też tak naprawdę.
The weekend. Nie. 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 Uczcie się na naszych błędach.
Dziękuję wam bardzo. O, dobrze powiedziane, dobrze powiedziane.
O.
Dziękujemy, trzymajcie się ciepło i bądźcie stronniczy.
Lekko.